Cześć, witajcie na kanale Marzena i Marek.
Marzena i Marek, a u nas dzisiaj wielkie porządki, popatrzcie. Klaty królików się robią. Michaśka, już zrobiłaś George'a?
Ta, no, praktycznie.
Praktycznie. Rupert nerwowy, już się wziął za siano, gdzieś tam uciekł, schował się.
George'a.
George go tu pilnuje, a popatrzcie, jaki tu jest po prostu bałagan. Tu wszędzie jest wszystko.
Tak.
O, George teraz coś kombinuje, a ja wam pokażę patent na drybed, ponieważ e, George, Rupert, Roger, Rupert.
Roger. On właśnie często ten drybed właśnie jadł, a teraz on go niszczył.
Znaczy on go niszczył. Słuchajcie, był nowy drybed nałożony i na wieczór były dziury wyżarte, wszystko, a myśmy odkryli nowy patent, że wystarczy go przypiąć do takiej kraty trytytkami i słuchajcie, drybed jest nieruszony, on nie umie go jakoś zwinąć i jest wszystko ok.
Trytkami. Tak.
Także teraz zakładamy tu trytytki. To są takie fajne podkłady. George tego nie ma, bo...
George tego nie ma, bo w ogóle George jak się bardzo wkurzy, to dopiero wtedy drapie.
Znaczy George tego w ogóle nie potrzebuje, powiem wam.
Tak.
Tego, tych krat, natomiast Rupert potrzebuje, bo jak on lubi sobie posikać w klacie, więc to mu fajnie tutaj przychodzi na podkład. No i wtedy jest sucho u naszego króliczka.
Tak.
Podkład już zrobiony, znaczy drybed przygotowany na kracie. Tak się to prezentuje. Bardzo fajnie wytrzymałe. I tu już jest podkład założony. Na to całość się teraz nałoży tą warstwę. I popatrzcie, tak się to ładnie prezentuje. Także teraz już Rupert tu nic nie pogryzie, nic nie wygrzebie. Jeszcze przyjdzie tylko kuweta do kąta, woda, jedzenie, no i taka klateczka. A gdzie jest nasz kolega? Tu jest kolega. On to zawsze musi mieć jakiś ręcznik na spodzie. No jak tam, jak tam? Pokaż się nam. Nie, nie pokażesz. A jednak. A tu mu w ogóle popatrz, takie fifle zrobił, takie włosy mu rosną, takie, taka dziwna sieć po jednej i po drugiej stronie. Nie wiem, co to jest. Może zmienia już sieć na jesień, na zimę. O, popatrz, jak to fajnie wygląda. Woda do wiaderka się leje, po co to wam za chwilę powiem. A dzisiaj został cały prąd ogarnięty w całym mieszkaniu. Wszędzie już jest prąd. Gdzie widzicie, każdy kabelek, który wychodzi, ma napięcie. Jedyne miejsce, gdzie prądu brak, to jest ta oto lampa, ta żarówa.
Ona chyba miała być czarna, ma być.
Nie no, tu ma być czarna lampa, ale tutaj słuchajcie, nie ma prądu w tej lampie i to jest największy problem. Teoretycznie tu jest włącznik tej lampy, ale praktycznie nie wiadomo, co się dzieje, że to nie chce świecić. No, tu już zamontowany pierwszy nasz termostat, drugi tu. No ale ten jest na razie tak fikcyjnie. A po co ta woda się, słuchajcie, leje? Niech się jeszcze leje, ponieważ dzisiaj po raz pierwszy był opróżniany nasz kibelek.
Kibelek.
Także no dobrze, że akurat ten odpływ tu jest.
Tu sobie kibelek.
Wszystko w porządku poszło. No i w miarę szybko się to robi.
Poszło, kibelek teraz będzie stał.
Co mówisz?
Teraz będzie sobie stał kibelek.
Tak, bo my jedziemy, a kibelek sobie będzie pusty, czysty stał. Gdzie Marzenka jest?
Marzenka jest, nie wiem gdzie.
O, tu też widzicie, Marzenka myje teraz.
Jeszcze?
Nie, czyszczę tą, tą całą obudowę tych, wiecie, ważnych spraw w tym mieszkaniu.
Ogrzewania podłogowego.
Właśnie, widzicie?
Mm, a propos kibelka to folii nie ma tak.
Już nie ma folii na drzwiach.
No jeszcze wiadomo, drzwi trzeba, wiecie, do...
Nie jestem jakoś super domyte, ale bo, bo...
Ale Michasia myła, żeby nie było.
dopracować, ale...
Tak.
Tak, z tego pierwszego brudu umyła Michasia.
Ale na przykład tutaj na dole się nie dało czasami zmyć. Tam drugiej, z drugiej strony się nie dało zmyć.
Co mówisz? Idź tą wodę zobacz.
No a dosyć sprawnie poszło, nie? Opróżnianie kibelka.
No sprawnie, teraz tylko spłukać to wszystko tam.
Do tej rury odpływowej i... No i spoko.
I słuchajcie, ja wam powiem, czemu papier toaletowy specjalny jest do tego, do tej toalety, ponieważ gdyby był normalny papier, to by się te rury odpływowe wszystkie...
Tak.
Jasne, żarcik. By się pozatykały i by nie szło tego opróżnić, by był koszmar. A ten papier, który kupiliśmy, ja wam pokażę. To wam pokażę, opa. Taki oto, słuchajcie, ponad dwie dychy kosztuje sześć rolek. Ale on jest specjalny, bo się faktycznie rozpuszcza. To jest niesamowite. On się cały... O, nie, przepraszam, dwadzieścia dwa złote. A, to nie jest tak źle. Jeszcze kupiłem taki specjalny płyn zapachowy. To wam też pokażę. Tu jest taki płyn y, aromatyczno-czyszczący. Spryskuje się i się czyści fajnie toaleta. A tu jest jeszcze coś a la Domestos, taki cytrusowy chyba, jak się nie mylę. No i co, Marzenko? Idziemy?
Idziemy, idziemy, która już jest pół do dziewiątej chyba, nie?
Mm.
Ja już trochę czuję przemęczenie, ale po prostu hmm, trzeba.
Trzeba. Muszę być.
I tak jak już mówiłam, nie wiem, moje okulary. W poprzednim vlogu okna, ja myję okna po raz enty i nadal coś odkrywam.
Znaczy, dzisiaj to ja myłam. Dzisiaj ja myłam niektóre.
Myła Michasia i myła drzwi i tak dalej. I podłogi zaczynamy myć, ale to też
I specjalne pozdrowienia do pana.
do wszystkich panów.
Ale w szczególności do jednego.
Do jednego, a ulubionego pana. Wszystkich panów e, remontujących tu pozdrawiam.
Popatrzcie, jak pada deszcz, Marzena moknie.
Tak, zaczęło padać.
No naprawdę, pada deszcz. Ojejku, takie dziwne, że pada deszcz, ale leje cały dzień.
Ale jak leje cały dzień.
Tak.
Idziemy do domu, bo jest późno, przyjechaliśmy, tak się źle jechało do domu.
Dwudziesta pierwsza.
Mówię wam, że masakra. Jak jest taka pogoda, to...
Dobra, idziemy, nie ma co.
Idziemy.
Ale patrz, jaki ładny widok.
No widok jest przewspaniały.
Ale w kamerze bardzo ładny ci powiem, taki ciemny, no.
Tak? W takich ciemnościach. Idziemy. Uuu.
Ta pogoda mi się bardziej kojarzy z już październikiem, a nie z sierpniem.
Listopadem.
Ochłodziło się bardzo.
Nawet listopad.
Także mamy piękną jesień tego lata. U nas takie skrajności są. Albo jest, słuchajcie, od razu trzydzieści pięć stopni i nie ma czym oddychać, albo się w momencie robi piętnaście i leje deszcz. Także albo tak, albo tak. A popatrzcie, tam ktoś ma, słuchajcie, święta od...
O nie!
Święta od świąt, także to widzicie, no jest i tak.
<laughs> Ej, ale jest coś takiego, że święta są cały rok. Dobra, idziemy, bo już głupota.
No, grzeje ci.
Uwaga, przejście. O, dziękujemy.
O, jest.
Niektórzy kierowcy to są bardzo grzeczni i kulturalni. Proszę, walizki gotowe. Po raz kolejny spakowane. Bierzemy tę walizkę, ta zostaje, to bierzemy.
Proszę, nie ma klatki. Klatka została wyniesiona. Króliczki zostały połączone, już wam idę pokazać. Marek lata mi tutaj.
Tak, słuchajcie, to jest znak, że gdzieś jedziemy.
To znak, że jedziemy, jedziemy w podróż. Tym razem nie samochodem. O, Michasia.
Tak.
Tym razem nie samochodem, tylko jedziemy pociągiem. A gdzie jedziemy, to się dowiecie.
Po raz pierwszy, po raz pierwszy od dwóch lat.
No.
Tak?
Myśmy to z Michaśką przeliczyli, no.
No widzicie, także macie tutaj obliczenia. A już wam pokażę, gdzie są króliki. Idziemy, idziemy.
Tada.
Proszę.
Tadam.
No wyjeżdżamy, także króliki zostają
Tada.
Ale że jedziemy na krótko, to nie ma, słuchajcie, wybiegu, także no, kompromis.
połączone. Nie ma wybiegu, tak, bo stwierdziliśmy, że za dużo zachodu, poza tym króliki wytrzymają.
A to zaledwie, słuchajcie, trzy dni, więc...
Także mają duże klatki jak na siebie. George, aha, już jest zamknięty od góry.
No co jest robicie?
Róbcio.
I teraz jedzą. Ale się widzą, czują, więc...
Teraz dostały jedzonko. Postanowiliśmy to tak zrobić, żeby się widziały, żeby się czuły. Także myślę, że będzie dobrze, tak? No, to smacznego. Tutaj proszę, przygotowane dla królików jedzonko, sianko. Babcia będzie do nich przychodzić. A ty co robisz za konstrukcję?
Konstrukcję, bo ta kamerka nie widzi.
Konstrukcja kamerka na ganku.
Co? No ale jak ona...
Kamerka naga.
Przecież nie będzie chyba ich widziała.
No będzie kamerka.
A jak będzie na drybedzie, to nie zobaczy ta kamera.
No to właśnie to jest to.
Mhm, także zobaczcie.
Trzeba coś wymyślić też na garnku.
E, <laughs> konstrukcja Marka.
Można jeszcze dać kubek.
Co można?
Można jeszcze dać kubek.
Ach, kubek, tak? A właśnie, Michasia, masz aparat?
Tak.
Dobra, no to my się zbieramy.
Za tydzień już, znaczy nie, w środę następną zmieniam już na kolejną nakładkę.
Zobaczymy, czy działa.
No, za tydzień. No, w następną środę.
Nie, to jest, słuchajcie, głupi pomysł.
Czemu?
Bo nic nie widać.
No, mówiłam ci, że nic nie widać, dobra.
A tu nie widać, że... <coughs> Sorry, bo jest kąt taki, że nie widać. No i to same problem.
No, czyli same problemy, dobra. Marek, tu jest została twoja koszulka, ty ją bierzesz?
Tak,
Mhm, dobra, to jedziemy. I jedziemy.
Tak, mamy na ostatnim piętrze pokój.
Na ostatnim,
ale już chyba byliśmy kiedyś na siedemnastym.
Na siedemnastym.
czyli na którym?
Na siedemnastym.
O.
A nie byliśmy już na siedemnastce?
Może byliśmy.
Właśnie nie kojarzę.
Dobra, widzimy się w pokoju, tam zakładam, tak. Ściągam maskę.
Teraz zobaczymy. Mhm.
E, ale zobacz, jakie plomby.
Jak to plomby?
Że jest pokój zdezynfekowany.
To możemy zdjąć maski. I co?
Ściągnijmy maski. Ej, ale chwila, ale ja, ja jak berek.
Teraz będzie hotelowy room tour. O, i znowu dla Michasi nieprzygotowane łóżko.
Ale ja po prostu mówiłem o tym, nie?
O, no ale taki widok, wiecie, wiecie.
Ale na takim w sumie też by się dało spać, ale... No ładne.
No ładnie, ładnie. Jak zwykle zasłonięty Pałac Kultury.
Mhm.
O, czyli tu byli tacy eksperci, co wystawiali chyba na parapet.
Aha, tutaj jakaś instrukcja. Pokój standardowy oczywiście zaczyna się od razu co? Marka, akcja.
Aha, akcja w ogóle, no ale dobra. Za chwilę zadzwonię na recepcję, wszystko wyjaśnimy.
Dobrze. No i widzicie pokój standardowo, łóżko.
Ale w takim widoku nikt chyba nie widział.
Yy, tak, bo zazwyczaj jest to rozłożone dla Michasi.
O, prysznic.
Yy, no i tutaj jest standardowo łazieneczka, prysznic.
Kibelek, prysznic, wszystko jest.
My i idziemy się...
Ale słuchajcie, po raz pierwszy się spotkałem z tym, że była plomba na drzwiach, że pokój zdezynfekowany.
Ja też.
Bo do tej pory w tych trzech hotelach, co byliśmy, nie
Zdezynfekowany, tak.
Tylko były chyba takie zawieszki chyba.
było. No.
Tak, zawieszki na klamkę, nie?
Tak.
Yy, tylko wiecie co? Jeszcze mam jedną prośbę. Michasia, zajrzysz, czy tu jest yy, deska do prasowania?
Właśnie.
Jest!
A żelazko?
Nie ma.
Też!
A, nie, dobra.
Bo właśnie nad tym się zastanawiałam, ponieważ w walizce jest wszystko wygniecione.
Ej, patrz!
Co?
No twoja pościel, muszę zrobić.
Aha. No, to Marek, akcja.
Tak, pójdziemy na miasto.
Idę dzwonić. Wszystko ogarnięte, rozpakowane. Za chwilę wychodzimy, Marzena jeszcze tu walczy, widzę, z drzwiami, bo coś nie za bardzo chodzą. Ale wiecie, co mnie najbardziej zastanawia to, bo jak my się tu wiele razy byli w tym hotelu, takiej informacji na, na tym oknie nie było, więc ja, musiał być jakiś mądry ten gość hotelowy, który coś tu wystawił na parapecie i to spadło.
Nie, nie było.
Tak mi się wydaje, dlatego takie zabezpieczenie.
Ale jak ty to masz włożyć, skoro to jest jakaś szparka?
Nie no, spokojnie, jakąś buteleczkę albo coś, o tu sobie otworzysz, pyk.
No i co?
I co? No i włożysz, no przełożysz rękę, no.
Matko.
Nie, no coś małego, ale musiało spaść.
Pomysłowość ludzka nie zna granic.
Idziesz tą wielką torbą teraz?
Nie, biorę mniejszą. E, tą rozpakowałam, to jest taka podróżna i biorę tą swoją taką małą. Także mam tylko portfel, chusteczki, żel odkażający i musiałam y, oddać do Marka mój parasol, bo mi się nie mieści.
Bo ja też biorę taką małą torebkę, jak zawsze na wyjeździe. Ja zawsze mam taką subtelną, niewidoczną.
No ale i przecież nie będę z taką torbą łaziła podróżną, wiesz, a nie wzięłam plecaka.
No ja wiem. Ale wiesz, ile tu by się zmieściło?
No tu by się dużo zmieściło i parasole, i różne inne rzeczy, ale <clears throat> tak teraz jakoś to wyszło, wiecie?
Tu by się nawet George mieścił.
Słuchajcie, tu by nawet można iść do Castoramy na zakupy i by się zmieściło.
Ha, ha, ha.
Kupić farbę.
Dobra, nie, nie, koniec gadki.
O. Muszę iść tu, bo wiesz co, światło nie za bardzo.
Światło nie za bardzo.
Masz niekorzystne światło.
My się zbieramy, idziemy trochę zobaczyć, co się tu pozmieniało. No już na pierwszy rzut oka my widzimy, że się zmieniło. Już z okna y, hotelowego pokoju widzimy, że coś y, tu się pojawiło.
Tak, słuchajcie, jak myśmy tu ostatnio byli, czyli niecałe dwa lata temu, to ten budynek, który tu, ten wieżowiec, który stoi przed wami, nami, on jeszcze był jako taki szkielet, a teraz popatrzcie, już wybudowany, iglica nawet zamontowana, no ładnie to się prezentuje.
No.
No jest pięknie. Także idziemy teraz na wymarsz. No na pewno musimy sobie wrzucić coś na ruszt, bo od śniadania jest piąta, nie jedliśmy nic, także...
Ja tylko pączka zjadłem.
O, to i tak lepiej ode mnie i od Michasi. Także, a my, kochani, dziękujemy wam za oglądanie vloga.
Ja
Koniecznie dajcie łapkę w górę. No i cóż, do zobaczenia w następnym vlogu. Pewnie dowiecie się, po co myśmy tu właściwie przyjechali.
To na razie, pa!
Pa!